Przemysław Mroczek, redaktor naczelny czasopisma Karp Max, organizator Srebrnego Haka nad Jeziorem Miłoszewskim. Zawody odbywają się po raz jedenasty, ale po raz pierwszy z takimi fantastycznymi wynikami. Nikt nie mógł się spodziewać tego, co tutaj się wydarzy, dlatego że Jezioro Miłoszewskie jest dziką wodą, mimo że dobrze zarybioną. To karpie bywają tak chimeryczne, że nie jest się sposób przewidzieć, co się będzie działo, czy one będą brały, czy nie będą brały. Tym bardziej, że w tym roku pogoda była absolutnie zwariowana. Jak przyjechaliśmy tutaj, wszystko się zamieszało, zaczął wiać wschodni wiatr, więc jak wschodni wiatr, no to oczywiście wszyscy nosy na, na dół. A okazało się, że ten wschodni wiatr przyniósł fantastyczne brania i to niekoniecznie w tych miejscach, w których wszyscy się spodziewali, no bo wiadomo, że karp idzie z wiatrem, a tym razem z wiatrem nie poszedł. <laughs> Zachowywał się zupełnie inaczej. No ale co najważniejsze, brania były regularne, no i te ilości, naprawdę pięćdziesiąt osiem karpi to jest wynik niesłychany, zważywszy na osiemnaście zespołów startujących. No i ogólna waga pięćset sześćdziesiąt kilogramów prawie, no to jest naprawdę znakomity wynik. A poza tym, co dla mnie najważniejsze, duże ryby. Duże ryby, duże karpie, sześć powyżej piętnastu kilogramów. Widać progresję tej wody i sobie wyobrażam, Srebrny Hak tak za dwa trzy lata, to tutaj dwudziestek będzie naprawdę, naprawdę sporo. E, oczywiście parę zespołów mogło wygrać, często decyduje o tym przypadek, Las, losowanie. Oczywiście losowanie jest najważniejsze, no ale to trzeba wykorzystać jeszcze miejsce po losowaniu, że trzeba e, dobrze wysądować dno, mieć odpowiedniego nosa, zanęcić tak jak trzeba. E, Te trzy zespoły, które zdecydowanie wygrały tym razem, myślę, że wstrzeliły się po prostu w te miejsca, gdzie były. No a to, czy któraś z nich zajęła pierwsze, drugie czy trzecie miejsce, to czasami naprawdę przypadek decydował, bo parę zespołów z tych czołowych spięło ryby i teraz pewnie wszyscy się zastanawiają z nich, co by było, gdybyśmy, prawda, i tak dalej. No ale to gdybać nie ma co, liczą się te ryby, które są w podbieraku na macie i które zostały zważone. Srebrny Hak w przyszłym roku będzie nad Jeziorem Miłoszewskim. Jak najbardziej zakochaliśmy się wszyscy w tej wodzie. To jest naprawdę doskonałe miejsce do rozgrywania tego typu imprez. Tym bardziej, że niewiele zawodów jest rozgrywanych na tak zwanych dzikich wodach, czyli naturalnych, śródleśnych, głębokich jeziorach, które rządzą się swoimi prawami. I myślę, że jest bardzo duża grupa wędkarzy, którzy chcieliby spróbować swoich sił właśnie na takiej wodzie, więc zapraszam w przyszłym roku na Srebrny Hak właśnie nad Miłoszewo. Też we wrześniu. Nowe logo Srebrnego Haka. No tak, no trzeba odświeżać pewne rzeczy, trzeba, trzeba zmieniać. W przyszłym roku być może wprowadzimy pewne zmiany dotyczące regulaminu, ale to jeszcze po pierwsze za wcześnie o tym, a po drugie no, szykujemy pewne niespodzianki. Oczywiście zawody zawodami, jak jest sezon, jedziemy na zawody, jedziemy na prywatne zasiadki, a jak sezon się kończy, To jedziemy na targi, a jak na targi, to na Rybomanię, a jak na Rybomanię, to do Lublina pod koniec listopada, do Poznania w lutym, no i do Katowic po raz pierwszy w marcu. Wszyscy na ten Katowice, karpiarze wszyscy ostrzą sobie zęby. Karp Max będzie miał do zaproponowania pewną bardzo ciekawą rzecz. Ja nie zdradzę na razie tajemnicy, co to będzie, ale powiem tylko tyle, że na naszym stoisku będzie można łowić karpie. Nic więcej nie powiem. Naprawdę będzie można łowić karpie i będziemy mieć bardzo ciekawych gości. Też na razie nic nie powiem. E, czytajcie portal karpmax kropka p l, tam będą informacje i myślę, że w następnym Karpmaxie również już co nieco rąbka tajemnicy uchylimy. Warto na tych targach być i się spotkać. Oj, warto. Do zobaczenia na następnym Srebrnym Haku w dwa tysiące szesnastym, ale również na Rybomanii dwukrotnie w szesnastym i w tym roku jeszcze w Lublinie.